Muzyczne kalendarium Radia Pallotti F M. dziewiątego stycznia tysiąc dziewięćset dwudziesty ósmy rok. Urodził się Domenico Modugno, włoski piosenkarz, kompozytor i aktor, członek włoskiego parlamentu, dwukrotny laureat Nagrody Grammy za rok tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty ósmy w kategoriach nagranie i piosenka roku za utwór Volare. Domenico Modugno zmarł szóstego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku w wieku sześćdziesięciu sześciu lat. dziewiątego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego urodziła się Joan Baez, amerykańska wokalistka, znana przede wszystkim z nagrań utworów utrzymanych w stylu bluesa, folku, muzyki religijnej i pieśni protestu. Wystąpiła przed przemówieniem Martina Luthera Kinga w czasie marszu na Waszyngton oraz na festiwalu Woodstock. Baez wystąpiła również w Polsce, a było to w sierpniu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku, dziewiętnastego listopada tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku oraz siódmego czerwca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku. dziewiątego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziesty czwarty rok. Na świat przyszedł Jimmy Page, gitarzysta z jednego najbardziej znanych zespołów świata, czyli Led Zeppelin. Już do szkoły chodził z gitarą, by samodzielnie się uczyć gry na niej, a czynił to na przerwach z poznanym w ówczesnym czasie przyjacielem Jeffem Beckiem. W latach sześćdziesiątych był muzykiem sesyjnym, brał udział między innymi w nagraniach grupy The Who i wielu innych. Dzięki grze w Led Zeppelin stał się jednym z najważniejszych gitarzystów rockowych świata. W roku dwa tysiące jedenastym został sklasyfikowany na trzeciej pozycji listy stu największych gitarzystów wszechczasów. To teraz legendarna Whole Lotta Love w wykonaniu Lenny'ego Kravitza.
You need cooling, baby, I'm not fooling. I'm gonna send you back to schooling. Way down inside, honey, you need a. I'm gonna give you my love. I'm gonna give you my love. Oh.
Sing for me, baby. I wanna be your backdoor man. Give it to me, baby. Give it to me, baby. Give it to me, baby.
Oh, I'm choking, I'm choking on the smoke from this burning house. I claw and I scrape, but I can't seem to get out. But who then, who is this that's scratching from the ground? Oh, it's my world too, but whose gold is this? I'm
dziewiątego stycznia tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty piąty rok. Na pierwszym miejscu brytyjskiej listy przebojów znalazła się piosenka Mambo Italiano w wykonaniu Rosemary Clooney. W U S A stacje radiowe należące do sieci A B C nie nadawały tego utworu. Jak podano w oficjalnym komunikacie, nie dorównywała standardom dobrego smaku. A Rosemary Clooney to piosenkarka i aktorka. Największy rozgłos zyskała we wczesnych latach pięćdziesiątych dwudziestego wieku. No i była ciotką George'a Clooney'a. Była, gdyż zmarła w dwa tysiące drugim roku w Beverly Hills. dziewiątego stycznia tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty siódmy rok. Urodził się Dave Matthews, gitarzysta i frontman grupy Dave Matthews Band. Jego zespół w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty ósmy do dwa tysiące pierwszego odniósł sukces zarówno w U S A, jak i w Wielkiej Brytanii płytami Before This Crowded Street oraz Everyday. Oba krążki dotarły do pierwszego miejsca listy Billboardu. Dave Matthews współpracował z wieloma znakomitymi muzykami, wśród których byli Carlos Santana, Rolling Stones, Herbie Hancock, Johnny Cash czy Emmylou Harris. tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty dziewiąty rok, dziewiątego stycznia. The Beatles umieścili na pierwszym miejscu na Wyspach Brytyjskich płytę The Beatles, znaną powszechnie jako Biały Album, przez co na drugim miejscu znaleźli się Rolling Stones z krążkiem Beggar's Banquet, a na trzecim The Seekers z płytą Best of the Seekers. To teraz Mambo Italiano.
The native dances and a charming song. But wait a minute, something's wrong. 'Cause now it's
Hey mambo, mambo, Italiano. Hey mambo, mambo, Italiano. Go, go, go. You mix up Siciliano. Oh, you Calabrese do the mambo like a crazy weather. Hey mambo, don't want the tarantella. Hey mambo, no more a mozzarella. Hey mambo, mambo, Italiano. Try an enchilada with a fish of bacalao. Hey Goomba, I love how you dance the rumba. But take some advice, paisano, learn how to mambo. If you're gonna be a square, you ain't gonna anywhere. Hey mambo, mambo, Italiano. Hey mambo, mambo, Italiano. Go, go, Joe, shake like Italiano. Hello, quesadilla, you get happy in the pizza when you mambo Italiano. It's a duel. You don't have to go to school. Just make it with a big bambino. It's like a vino. Kid, you're good looking, but you wanna know that's cooking till you. Hey, mambo, mambo, Italiano. Hey, mambo, mambo, Italiano. Oh, oh, oh. You mix up Siciliano. Hey, look, quesadilla, you get happy in the pizza when you mambo Italiano. It's a duel. You don't have to go to school. Just make it with a big bambino. It's like a vino. Kid, you good looking, but you want to know the cooking till you. Hey, mambo, mambo, Italiano. Hey, mambo, mambo, Italiano. Oh, oh, oh. You mix up Siciliano. Hello, quesadilla, you get happy in the pita when you mambo Italiano.
Mama just killed a man, put a gun against his head, pulled my trigger, now he's dead. Mama, Life had just begun, but now I've gone and thrown it all.
dziewiątego stycznia tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty szósty rok. Na pierwszym miejscu listy przebojów znalazł się singiel grupy Queen, Bohemian Rhapsody, który często wymienia się jako najlepszy utwór w historii muzyki popularnej. Utwór pochodzi z albumu A Night at the Opera z roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego. Do końca stycznia płyta sprzedała się w ilości ponad miliona egzemplarzy. Po raz drugi utwór zawędrował na szczyt listy w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym po śmierci Freddie'ego Mercury. Do utworu też nakręcono teledysk, który rozpoczął nowy nurt w historii teledysków muzycznych. dziewiątego stycznia tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty ósmy rok w West Palm Beach urodził się Alexander James McLean, znany jako A J McLean, jeden z członków wokalnej grupy Backstreet Boys, boys bandu popularnego pod koniec lat dziewięćdziesiątych. Dzięki takim przebojom jak I Never Break Your Heart, Quit Playing Games With My Heart czy I Want It That Way. tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty dziewiąty rok, dziewiątego stycznia. W Nowym Jorku odbył się koncert dla organizacji UNICEF. W tym wydarzeniu udział wzięli między innymi Rod Stewart, Bee Gees, Earth, Wind and Fire, ABBA, Donna Summer. To teraz Rod Stewart, Do You Think I'm Sexy?
She sits alone, waiting for suggestions. He's so nervous, avoiding all the questions. His lips are dry, her heart's gently pounding. Don't you just know exactly what you're thinking? If you want my body and you think I'm sexy, come on, sugar, let me know. If you really need me, just reach out and touch me. Come on, honey, tell me so. Tell me so, baby. He's acting shy, looking for an answer. Come on, honey, let's spend the night together. Now hold on a minute before we go Much further. Give me a dime so I can phone my mother. They catch a cab to his high-rise apartment. At last he can tell her exactly what his heart made. If you want my body and you think I'm sexy, come on, honey, tell me so. If you really need me, just reach out and touch me. Come on, sugar, let me know. His heart's beating like a drum. 'Cause at last he's got this girl home. Relax, baby. Now we're all alone. They wake at dawn, 'cause all the birds are singing. Two total strangers, but that ain't what they're thinking. Outside it's cold, misty and it's raining. They got each other, neither one's complaining. He says, I'm sorry, but I'm out of milk and coffee. Never mind sugar, we can watch the early movie. And if you want my body and you think I'm sexy, come on, sugar, let me know. If you really need me, just reach out and touch me. Come on, honey, tell me so. Ooh.